Siemano, czyli czołem, witam was na kanale, który już dawno w sumie umarł, ale jednak dalej żyje. Eee, po długim czasie udało mi się w końcu znowu wrócić do tego, żeby zamówić sobie mangi. Mam rzeczy jakieś tam w miarę poogarnięte. I tak zamówiłem sobie paczuszkę i nie pierwszą, bo będę jeszcze druga w przyszłym miesiącu. Prawdopodobnie taki jest przynajmniej plan, zobaczymy jeszcze. Albo w, za dwa miesiące dokładnie, bo jeszcze mamy wyjazd i takie tam. Ale dobra, wracamy do paczki z Waneko z mangami, które zamówiłem. Ja wiem jakie, wy zaraz, zaraz sobie przekonacie, bo chcę sobie skolekcjonować kolejną jakąś, można powiedzieć, serię, bo serię, którą mam skolekcjonowaną, to jest e, no, jakiś czas temu w sumie, ale udało mi się skolekcjonować. Jest to seria, jak się nazywała właśnie Plunderer. Plunderer, czy jakoś tak się nazywa. Dobra, e, zacznijmy może otwieranie naszej pięknej paczuszki. Rozcinamy sobie tasiemkę. O, z tej strony też sobie rozetniemy. Wiem, że ta druga kamerka z moją twarzą jest e, bardzo kiepskiej jakości, ale ta druga kamerka jest no bardzo słaba. To była moja pierwsza kamerka w ogóle, a to mam już dość, dość znacznie lepszą, więc to dla, też dlatego. E, więc mam nadzieję, że będzie wszystko ok. Przynajmniej ja to liczę. Za to przynajmniej będziecie mieli lepszej jakości mangi. W sumie zresztą, co będziecie na mnie patrzeć? To nie o to, nie po to tu jesteście, prawda? Dobra. Paczuszka. O je, widać wszystko, widać wszystko. Zabezpieczone idealnie bym powiedział. Nie no, akurat lubię od nich zamawiać. O, super. Na sklepie Waneko idealnie. Super zapakowane, zawsze nie bez problemu. O, wywalmy. Ach. A, już widzicie pierwszy tom, jaki możecie zobaczyć. Jest to, może odwrócę wam. O, może będzie tak lepiej? Mi się wydaje, że tak. Fokus złapany. W tą, w tą, w tą stronę przesun. O, tak powinno być ok. Dobra. Jest super. Dobra. Jest to noragami, ale widać może coś tam pozostałe, może coś rozpozna, ale może i nie. Zaraz sobie zobaczycie też pozostałe. Ech, zafoliowane. No i dobrze. Przynajmniej jakby coś się wylało, bo różne paczki przewożą ludzie naprawdę, jakieś płyny, nie płyny. Pracowałem w impoście, więc e, wiem doskonale. Ludzie potrafią nawet wino wysłać. No. Były sytuacje, gdzie się wino rozlało. Nawet nie jedno. Więc no. Ach. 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 Jest. Udało się. Dobra. I co my tu mamy? Tak jak widzieliście, mamy noragami. Tom dwudziesty drugi, bo dwudziesty pierwszy bodajże mam.
Więc stwierdziłem, że zakupię sobie dwudziesty drugi, bo chciałem już, miałem do wyboru albo to, albo coś innego, więc stwierdziłem, że sobie kupię coś innego. Więc no, okładka bardzo ładna. Jestem ciekaw, co będzie dalej, bo jestem na dwudziestym pierwszym się zatrzymałem tomie, jak że pamięć nie mnie nie myli. Więc stwierdziłem, że dokupię sobie jeden, bo pozostałe tomy dokupię sobie właśnie w kolejnym razem, jak będę kupował sobie właśnie mangi. Znowu większą ilość, no bo tak mi się bardziej opłaca, bo też darmowa dostawa. Dokładnie. A to był ogólnie prezent mój na urodziny sobie sprawiłem. Dostałem zresztą kupon na Waneko, więc to też tak samo, he, pięć procent zawsze to coś, prawda? Dobra, to sobie odłóżmy na bok, może. O, dobra. A może tutaj na bok. O, tak sobie odłóżmy. O, tak będzie ok. Kolejną rzeczą, paragonik. dwieście dwanaście złotych. A. Ale warto, ale warto. Mamy kolejny tom, to jest e, tom siódmy. Dłuższy czas nie widziałem tej serii. Bardzo mi się spodobała Potworna słodycz. Coś innego niż zwykle y, czytam. Czy też ewentualnie anime oglądam, ale całkiem zaskoczyło mnie, że mi to się dobrze czytało. Po prostu przyjemnie. Naprawdę bardzo przyjemnie. Osobiście naprawdę polecam. Siódmy tom. Ostatni, znaczy nie wiem czy ostatni, no ale więcej nie było na razie. Po dłuższy czas, czas nie kupowałem tej serii, bo się nie pojawiała. Nie wiem czemu. Teraz zobaczyłem, że siódma część się pojawiła. I w sumie może do jakiegoś kluczowego momentu dojdziemy. Się okaże. I co my tu mamy? To już chyba w sumie widać. Monotematycznie się będzie robiło w tym momencie, bo przed nami Iruma w szkole demonów. Jest to tom osiemnasty, bo na siedemnastym właśnie też skończyłem czytać, sobie sobie przypomnieć, bo w ogóle ma wyjść kolejny sezon Irumy e, anime, więc też będę chciał sobie oglądać, więc stwierdziłem, że, stwierdziłem, że chcę sobie nadrobić trochę stracone, przynajmniej, znaczy nadrobić, w sensie dowiedzieć, co będzie mniej więcej do przodu i zobaczyć w sumie, porównać z tym, co będzie w anime. No, inna kreska, przynajmniej pokolorowane, tak? Bo w mandze nie jest pokolorowane. Bo to pokazuje trochę za nisko, ale tom osiemnasty, wiem o kim będzie, no bo już siedemnasty zaczęło się, roz-, rozpoczęło się. E, kto nie czytał, to się może dowiedzieć. E, przeczytając, polecam, bardzo warte e, przeczytania. Mm. Więc okładka taka średnia, dziewiętnasta, dziewiętnasty tom. Już nie wiem w sumie, co tam się działo w dziewiętnastym. Ale to może jakieś przedstawienie, albo odnośnie tego właśnie tej spektaklu, tej muzyki, nie wiem, coś tam będą grali, z tego co wiem. Eee, więc mam nadzieję... Hmm. Taka se ta okładka. No jest ta... To rozumiem, że pewnie Iruma. Nie wiem, taka se, nie podoba mi się ta okładka, powiem szczerze. Nie podoba mi się. dwudziesty. No, taka typowa, można powiedzieć, okładka, wesoła, jeżeli chodzi o Irumę.
No już bardziej mi powiedział, przystępniejsza, bardziej mi chwyta ta okładka ciekawa, bo coś się dzieje, niż te pozostałe dwie. Jakoś dla mnie ładniejsza. Ale to kwestia gustu mi się wydaje. Ten tom wydaje mi się grubszy trochę od tego. Nie? Czy mi się tylko wydaje? Hmm. Ten tom jest trochę grubszy. A miałem tak przy na przykład w Aon Exorcist, że jeden to był taki kuźwa grubszy naprawdę tom. Chyba dziewiętnasty? Już kuźwa nie pamiętam. Któryś taki był grubszy. I mamy teraz... A nie, nie monotematyczny, bo pamiętam... A, zamówiłem jeszcze inne mangi, dobra, faktycznie, dobra, nieważne. dwudziesty pierwszy tom też jeszcze Irumy. I to już jest akurat fajny. To ładnie zrobione. Ładny obrazek dobrali. Fajny, ładny uśmiech. Amelii, naprawdę, okej. Jestem ciekaw, na czym się w sumie skończy, bo nie wiem, czy dalsze tam jeszcze są. Chyba, chyba nie. Muszę zobaczyć. Chyba to był ostatni, który był dostępny w tym momencie. Nie były pozostałe, ale jakoś chyba w sprzedaży nie było, nie wiem czemu. Musiałbym się dopytać, ja bym stwierdziłem, że nie będę już pisał do nich, bo i tak miałem problem z jednym tomem, bo też nie pokazał się. Tom dwudziesty, a sam inny jakiś to był, nie pamiętam już. A, Noragami dwadzieścia dwa, dwadzieścia jeden, to nie, na dwudziestym skończyłem. To ja was, was okłamałem, okłamałem, dwudziesty tom. A dwudziesty tom akurat, dwudziesty pierwszy tom akurat ładnie wygląda. No. Ja to... Kruki. Ciekawe, ciekawe co tam się będzie działo, bo Yukio jest, że tak powiem, e, przeklęty, nieprzeklęty, no zaciekawił się swoją przeszłością i teraz trzeba będzie z tego wybrnąć, a jak to się wydarzy, w sumie sam nie wiem. I mamy tom dwunasty i tom trzynasty Masha, czy jak e, lubię mówić, e, Harry'ego Pottera na sterydach. Dokładnie, bo to jest odwrotność, można powiedzieć, Harry'ego Pottera. Mamy magię tym, że on nie czaruje, tylko używa mięśni. Tutaj czaruje mięśniami w sumie, można powiedzieć. Dobra. Jest umieśnionym koksem i w sumie trochę głupim w teorii, chociaż czasami potrafi zabłysnąć. Jestem ciekaw w sumie, co będzie dalej, bo też skończyłem na jedenastym tomie i też dłuższy czas nie kupowałem mangi, bo tam kwestia finansowa, stwierdziłem, że nie będę wydawał na razie. W końcu sobie mogłem pozwolić i sobie kupiłem na urodziny. I jestem bardzo podjarany, znaczy, że chcę już bardzo przeczytać kolejny tom. Nie, nie wiem w sumie za co się zabrać, szczerze powiedziawszy, bo i to, i to, i to bym chciał, więc pewnie będę miał noce nieprzespane. W pracy, w drodze do pracy będę czytał pewnie. Do pracy jadę piętnaście minut niecałe, więc kurde dużo nie zajmie, nie zajmie, dużo, że tak powiem, sobie nie przeczytam. No ale jeszcze jeżeli będę w ogóle siedział, bo pewnie będę stał. No ale tom akurat, powiem szczerze tak. Dwunasty, okładka taka se, ale w trzynastym, kurde, ładna ta okładka, powiem szczerze. Jestem ciekaw, bo w sumie widać tutaj braci i tu może jakaś akcja tam się wydarzy. No, no ja to sobie zerknę, no, nie widzę nic, nie było. Najważniejsza rzecz, jak zawsze mamy, dziękujemy za zakup. Zawsze wysyłają, mam tego bardzo dużo od nich, bo już dużo rzeczy kupowałem od nich. Ech, wszystko właściwie było od nich.
Sekundka. Dobra, już jestem. Mięso mi zaczęło, że tak powiem, spieczeć. E, już jest, że tak powiem, prawie gotowe mięso. Ale mamy bardzo ładne okładki. Takich okładek jeszcze nie miałem. Mam ich bardzo dużo. Też właśnie z Waneko dostałem. E, w każdym zamówieniu, jak zawsze, zawsze zamawiałem. Za każdym razem. Dużą pakę. Więc tych okładek się trochę nazbierało. Mam w czym wybierać. Każdą mangę praktycznie czytam, że tak powiem, używam innej zakładki. No czemu nie? Jak szaleć, to szaleć. W końcu trzeba je wykorzystać, prawda? Leci, leży taka sterta. No ale to będzie do kolekcji. Nie wiem, czy może zacznę obramowywać te, te, że tak powiem, zakładki, ale myślę, że ładna. Król Jeleń. Dużo jest tych mang, nie, na, na każdy człowiek ma czas, nie każdy jest w stanie przeczytać, nie każdą jest w stanie kupić. No cóż, jedna okładka. O, Solo Leveling, słyszałem o tym bardzo dużo. Podobno tam to jest machwa, podaży machwa, czy jak to się nazywało, dobra, mniejsza z tym, ale one są w kolorze i kuźwa, muszę sobie to zakupić, bo jeżeli jest w kolorze, to jestem ciekaw, jak to wygląda. Wiem, że trochę droższe, ale kuźwa, ja bym chciał, żeby mangi były kolorowane, w sensie w kolorze, kurde, się tak fajnie, lubię patrzeć takie pokolorowane. Sprawia mi to przyjemność, lubię tak patrzeć na takie mangi czy coś, tak wpatrywać się, nie wiem, hipnotyzujące takie po prostu, nie wiem, relaksujące może, nie wiem. Mm, ma jakiś Mars, jakiś chyba romans, nie wiem, nie w moim stylu, ale zakładka jest. Do promowania pewnie. Obstawiam, żeby zakupić. No to jest tak jakaś ciekawa akurat. Hmm. Fre... Frey Faust? Nie wiem. Przeczytam, nie wiem, czy dobrze, czy pewnie źle, ale całkiem ładna ta okładka. Znaczy no, okładka, mm, zakładka. Zakładka, dokładnie. Co tu mamy? Niebieskie pudełko. Ulotka już w przedsprzedaży. No cieszę się. I co tu mamy już w przedsprzedaży? Od dołu. Nie wiem. No ale nie da się wszystkiego przeczytać. Nie da się wszystkiego czytać i kolekcjonować. No cóż. W tym odcinku to wszystko. Mam nadzieję wam, że odcinek się podobał. Kolejny opening będzie za dwa miesiące lub za miesiąc. Zresztą zobaczcie. Możliwe, że coś jeszcze nagram, coś wrzucę pewnie na ten kanał. E, więc wyczekujcie. Mam nadzieję, że materiał się wam spodobał i kolejne spodobają się też wam również. Zerknijcie na moje pozostałe openingi, które wypadały, jak sobie oglądałem. Bardzo żenująco, jak nie mogłem w stanie tego oglądać. No. No ale na tyle. Pa.